Siema, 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 witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Fajnie, że wpadliście na kolejny materiał, dziękuję serdecznie i na sam początek zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję za każde kliknięcie, pomaga to rozwijać cały kanał, jestem niezmiernie wdzięczny. Oczywiście kupony na dzisiaj, bo jest Liga Mistrzów i jest naprawdę sporo propozycji. Liga Mistrzów i Liga Konferencji tak naprawdę, więc do kuponów sobie zaraz na spokojnie przejdziemy. Powiem oczywiście o promocji ze zwrotem kasy za pierwszy przegrany kupon, bo jest aktualna. Odpalimy oczywiście konkurs na dwadzieścia pięć złotych dla was. No i wtedy też na spokojnie przejdziemy do kuponów. Jeżeli ktoś by chciał przewijać od razu do kuponów, nie ma najmniejszego problemu. Możecie przewijać, żaden problem. Słuchajcie, ja powiem o promocji, odpalimy ten konkurs i też przejdziemy do kuponów, więc szybko o promce. Fajne kursy i jeżeli ten kupon grupowicza nie wejdzie, to ma zwrot kasy dwieście złotych i to jest aktualna promocja w Betclicu. Wytłumaczę, jeżeli nie macie tam konta, założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak widzicie na tym banerku, to właśnie możecie sobie stworzyć pierwszy. Obojętnie jaki kupon za maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych, obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, ni chuj nieważne. Jeżeli to nie wejdzie, wraca do was dwieście złotych we freebecie do jednokrotnego obrotu po kursie dwa czternaście na całym kuponie. To fajny, fajny kurs, dosyć niskie wymagania i to jest fa- fajne warunki jak na polski rynek, na promocję powitalną. I wy oczywiście nie musicie grać takiego kuponu. Wy możecie zagra- zagrać cokolwiek tylko chcecie. Możecie zagrać za dychę, dwie dychy, trzy dychy, pięć dych. dwieście dwadzieścia osiem złotych to jest po prostu ten maksymalny próg w tej promocji. E, także osoby zainteresowane, no, no jeżeli ten wasz kupon nie wejdzie, obojętnie jaki, to może być dziesięć zdarzeń za dziesięć złotych. Jeżeli nie wejdzie, to macie zwrot kasy w formie mm, freebetu minus podatek, czyli to, co powtarzam od jakiegoś czasu. Osoby zainteresowane, pierwszy komentarz pod tym filmem, założenie konta minuta i można tworzyć coś na dziś. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam jeszcze do naszej grupy na Facebooku, ponad sto tysięcy ludzi. Zapraszam na Instagrama, tam dodatkowe kupony, których na YouTubie nie ma, linki w opisie pod tym filmem i lecimy szybko do konkursu. Oczywiście dwadzieścia pięć złotych do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? No, subskrybować kanał, no zostawić łapę w górę pod filmem. W komentarzu dopiszcie dokładny wynik. Minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Crveną Zvezdą a Piunikiem Jerewan. Dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standardowe zasady konkursowe. I teraz przechodzimy do meritum tego odcinka, kolejnego materiału tworzonego właśnie przy współpracy z Betcliciem, czyli kuponiki. Cztery kupony od debiutantów. Cztery naprawdę fajne kupony od osób, które jeszcze nie typowały i mają szansę coś tam uszczknąć. Yy, to są, słuchajcie, trzy, yy, trzy dubelki i jeden trebel. Zacznijmy od trebla od Marcina, overowy trebelek na gole. Pierwsze spotkanie, over dwóch i pół goli w meczu Bodo Glimt i Żalgiris. No tutaj Bodo ostatnio świeci formą i to naprawdę świeci takim mocnym blaskiem. Dlaczego? E, no trzy ostatnie mecze. Zwycięstwo dwa do jednego, zwycięstwo osiem do zera w meczu rewanżowym z Linfieldem, kwalifikacje do pucharów europejskich, e, zwycięstwo pięć do zera z Jerv i te trzy ostatnie mecze naprawdę tutaj napawają optymizmem, jeżeli chodzi o gole, bo podejrzewam, że tutaj założenie Marcina jest takie, że to Żalgiris, e, przepraszam, Bodo, które jest bardzo mocnym faworytem w tym spotkaniu na własnym boisku, na tej sztucznej, trudnej dla niektórych murawie, yy, Raz, że jest faworytem, a dwa, że nastrzelają gole, żeby sobie taką mocną zaliczkę zrobić przed rewanżem, bo oni tych y, meczów wyjazdowych no nie bardzo, nie bardzo lubią te mecze. Przegrali z Linfield, gdzieś, gdzieś tam przegrali wcześniej z Klakswikiem, też mecz wyjazdowy, więc tutaj mają zrobić zaliczkę, mają nastrzelać i mają zrobić overa dwóch i pół goli w założeniu Marcina. Dalej mamy mecz Karabagu. Karabag to, no ostatnio, no powiedzmy sobie szczerze, ich gra może się podobać. Naprawdę grają fajną, ofensywną piłkę, tych goli pada dużo, to jest overek półtora grany tylko, więc wystarczą dwa gole strzelone przez obojętnie kogo. No słuchajcie, cztery ostatnie mecze w, w tych spotkaniach kwalifikacyjnych Karabagu. Przegrana jeden do zera z Lechem, doskonale wszyscy e, pamiętamy. Potem wygrana pięć do jednego z Lechem, mecz rewanżowy. Wygrana u siebie trzy do dwóch e, z Zurychem, fajny mecz. E, w spotkaniu rewanżowym dwa do jednego w regulaminowym czasie gry, finalnie po dogrywce dwa do dwóch, więc tych goli pada, overek półtora, na własnym boisku też trzeba zrobić zaliczkę, trzeba ładnie zagrać. Wydaje mi się, że ma to sens i jest jeszcze overek dwóch i pół goli w meczu Wolfsbergera. No i to już jest troszkę, troszkę wróżenie z fusów, bo nie mamy jakby wielkiego poglądu, jak te ekipy grają. Wiadomo, Wolfsberger z Austrii, oni dopiero zaczynają swoją walkę o Ligę Konferencji. Do tej pory rozegrali dwa mecze w lidze. Stosunek goli po tych dwóch spotkaniach trzy trzy, więc całkiem overowo. Jeżeli sobie rzucimy okiem gdzieś tam na poprzedni sezon, to w ich meczach padało średnio trzy przecinek piętnaście gola na spotkanie. Czyli też tak pod overa spoko, no ale jest też tam Gzira, no i tutaj za bardzo nie ma odniesienia, bo oni oczywiście grali z tym Radnickim i było fajnie, overowo, bo było dwa do dwóch i dwa do dwóch. Była dogrywka i tam cztery do trzech się w ogóle skończyło. Jest to szalone spotkanie to rewanżowe, więc te dwa ostatnie mecze kwalifikacyjne fajne, bo overowe. Jeżeli chodzi o rozgrywki ligowe, na razie nie ma co tutaj e, powiedzieć, ale jeżeli chodzi o e, zeszły sezon, to też w, jakby w meczach ligowych, w jednym spotkaniu ligowym średnio trzy przecinek jeden gol, ale to wiadomo, grają dwie drużyny z różnych lig, ciężko to porównywać. Jest to jedynie, jedynie małe odniesienie i o tym trzeba pamiętać. Od Marcina propozycja na overki. Dalej mamy kupon od Tobiasza i to już jest dubelek. To już jest dubelek, mamy Crvenę Zvezdę też z overem dwóch i pół goli, czyli też zaczyna się kupon od overka. E, ogólnie Crvena to jest ciekawa drużyna, bo oni w lidze w chwili obecnej po czterech meczach stosunek goli siedemnaście strzelonych, jeden stracony. siedemnaście strzelonych goli w czterech spotkaniach. Wiadomo jest, że w tej lidze to oni praktycznie prawie, bo nie wszystkich, ale prawie wszystkich naprawdę łupią. Łupią i to bezlitośnie. Więc ten stosunek goli tutaj na pewno zachęca do tego, żeby zagrać gdzieś tam pod overka, już nawet nie patrząc na piórnik. Na piórnik, oczywiście, ja sobie śmieję się, piórnik, ale no tutaj tego overa ma zrobić Crvena, tu jakby nie ma dyskusji i to jest ekipa, która ma zapewnić tutaj bramki i, i Tobiasz pod to idzie, patrząc właśnie na ich wyczyny w lidze, bo to jest godne odnotowania, że po czterech meczach ligowych siedemnaście goli mają strzelonych, no to na pewno jakby jest optymizmem, ale cały czas mówię, jest to trochę wróżenie z fusów, bo no jakby nie ma takiego wielkiego odniesienia do tego, jak te ekipy grają na przestrzeni choć, choćby połowy sezonu, nie? To cały czas, nawet jak te, wiecie, rozgrywki się zaczynają, czy tam cztery kolejki są rozegrane, to i tak jest to cały czas wróżenie z fusów, tym bardziej jeżeli zestawia się Takie dosyć niszowe drużyny z Serbii i z Armenii. No to jakby nie jest mainstreamowy futbol, więc za, za dużo osób się tym nie interesuje i ciężko jakiekolwiek odniesienie znaleźć. W każdym razie koniec pitolenia, do tego jest dorzucony e, Kijów z remisem i under trzy i pół goli, czyli zwycięstwo Dynama lub e, remis. Nie mogą przegrać po prostu tego meczu, w maksymalnie, e, w meczu maksymalnie trzy gole mogą paść, bo, bo jest z underkiem trzy i pół, no, no wiadomo, e, Kijów w bardzo, może nie bardzo dobrym stylu, bo ten pierwszy mecz był dosyć cienki, ale no Dynamo Kijów wyeliminowało Fenerbahce, czyli naprawdę mocnego gracza i to tak naprawdę wyeliminowali ich na wyjeździe. Oni wyrzucili Fenerbahce na własnym boisku i to już jest wyczyn. Teraz grają ze Sturm Grazem, który zaczyna swoją walkę o, o Ligę Mistrzów od tej rundy i też na razie możemy się odnieść, wiecie, do dwóch kolejek austriackiej Bundesligi, gdzie oni jeden mecz zremisowali jeden do jednego z Wolfsbergerem swoją drogą, a drugi mecz w tej poprzedniej kolejce wygrali na własnym boisku z Salzburgiem dwa do jednego i to jest naprawdę dobry, dobry wynik. Moim zdaniem Dynamo Kijów jest lekkim faworytem. Dynamo jeszcze rozegrało po tym wyrzuceniu Fenerbahce mecz sparingowy z Evertonem, co prawda trzy do zera przegrali, ale to jest jakby małe znaczenie ma tak naprawdę. Wiadomo, że sparring to, to sparring, a tutaj moim zdaniem, no wiadomo, nie grają na swoim terenie z wiadomych względów, ale leciutkim faworytem w mojej opinii są. Więc tutaj mamy dubelkę od Tobiasza i od razu lecimy dalej, bo dzisiaj coś się rozgaduje, widzę już po czasie, po czasie filmu. Dalej mamy kupon od Jacka, rożne w meczu Karabagu i Ferencvaroszu, overek, po prostu overek i tutaj tak sobie wynotowałem, jak to w ostatnich spotkaniach wyglądało, w tych oczywiście kwalifikacyjnych do Pucharów Europejskich. Jeżeli chodzi o mecze Karabagu, linie meczowe, meczowe jedenaście, dwanaście, dziesięć, trzynaście. Cztery ostatnie mecze pokryta ta linia i to, i to wygląda fajnie, naprawdę tych rożnych w ich spotkaniach pada dużo. Jeżeli chodzi o Ferencvaros, jedenaście, dwanaście, dziewięć, pięć. Nieco gorzej, ale wciąż całkiem dobrze, sympatycznie. Pod overa na pewno z logicznymi podstawami, żeby sobie to huknąć. Do tego jest overek dwóch i pół goli w meczu w meczu Wiborgu i to, to też jest trochę wróżenie z fusów. Gra sobie Wiborg, drużyna z Danii, z Torshawanem z Wysp Owczych. No oczywiście, już na pierwszy rzut oka i pierwszy, pierwszy dźwięk w uchu wiecie, że Wiborg będzie tutaj faworytem. I faktycznie w tym meczu kurs na ich zwycięstwo jeden piętnaście, jeden siedemnaście, czyli już wiadomo, że to oni mają tutaj nabijać gole. Jeżeli chodzi o, o rozgrywki ligowe, bo no Wiborg zagrał sobie trzy mecze na chwilę obecną, siedem sześć stosunek goli, więc pod over, ale to znowu jest odniesienie Ligi Duńskiej do zespołu z Wysp Owczych. No tutaj wiadomo, że Wiborg powinien sobie zrobić zaliczkę, gdzieś tego overa po, pokryć tak naprawdę sam. I, I ten kurs nie jest najgorszy pod tego overka, tylko ja cały czas będę powtarzał, że tutaj <laughs> nigdy absolutnie nic pewnego nie ma, tym bardziej w meczach, gdzie jest takie zestawienie, nie? Wiborg z Danii z Torshawanem z Wysp Owczych. No ciężko tu cokolwiek wyrokować, po, powinno na logikę i na papierze być tak, że Wiborg faktycznie tutaj no zrobi sobie jakąś fajną zaliczkę bramkową i, i pod to tutaj Jacek łapie e, overka w tym meczu, więc to jest kolejny mocny, mocny dubel. E, trzymam kciuki, żeby te wszystkie duble ładnie tutaj się zazieleniły. I ostatni kupon, słuchajcie, ostatni kupon e, na dzisiaj, no to jest, e, to jest dopiero mocno grane. tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych stawka, pięć tysięcy trzydzieści jeden do wygrania. Szkoda, że nie rozbite, bo przy ewentualnym trafionym kuponie jest masa kasy oddawana, nie? To, to, to wszyscy doskonale wiemy, więc można tutaj opieprzyć Tomka. W każdym razie tak, dwa fajne kursy. Zwycięstwo Karabagu po kursie dwa zero dziewięć na własnym boisku z Ferencvaroszem. Ra- pa- Powiedzmy sobie szczerze, na własnym boisku oni są mocni. Są mocni, grają dobrą piłkę, mają tą publikę, która tak naprawdę dobrze ich dopinguje i, i tej publiki zawsze jest dużo. Więc tutaj zwycięstwo po dwa zero dziewięć i jeden osiemdziesiąt cztery na to, że Crvena, właśnie to o czym mówiliśmy, strzeli gola w obu połowach. Czyli w pierwszej połowie minimum jeden gol od, od Crveny i w drugiej tak samo. Dwa fajne kursy, trzy osiemdziesiąt pięć w dublu to już jest naprawdę fajny kurs, oby, oby to siadło, bo będzie co chwalić i mam taką nadzieję, ale pamiętajcie, że wszystko może się zesrać, nic pewnego absolutnie tutaj nie ma, nie było, nie ma, nie będzie, musicie mieć to na uwadze, to ma być dodatek do życia i stanowić taką dodatkową fajną adrenalinę, a nie, mm, nie, to nie może być podstawa życia, po prostu. Wyznaczyć sobie jakieś granice i się ich trzymać, to powinno być wszystko ok. Ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie, pozdrowienia wygranych kuponów, nara.